A zo, nagrałem taki szybki materiał, ponieważ znajduję się przed kliniką w Oldenburgu. To jest klinika urazowe złamania, takie różne sprawy. E, ogólnie wiele specjalności tutaj się znajduje w tej klinice. W każdym razie jestem pacjentem tej kliniki ze złamanym kręgosłupem. Spadłem z drabiny i tak sobie chodzę już po tygodniu od operacji. E, w poniedziałek się stało, we wtorek miałem operację, dzisiaj jest następny poniedziałek, czyli siedem dni i ja chodzę. Sztycha trochę, no wiadomo, ale mam tam coś porobione, pośrubowane. Coś pięknego po prostu. E, tutaj naprawdę zajmują się pacjentem. To, co kultury tutaj doznałem w ogóle i pomocy, e, to naprawdę jest niesamowite. Do dzisiaj jestem, dzisiaj w ogóle wychodzę stąd już. E, no i nie zdążyłem ogarnąć w poniedziałek. Ciężko było sobie załatwić jakikolwiek przejazd. Kobieta mnie tak wzruszyła tam w środku, ta, która jest w ogóle e, na recepcji. Powiedziała mi po prostu, że e, jakby to nazwać, że mogę tutaj zostać, dokąd sobie nie ogarnę jakiegoś transportu, ale udało mi się to ogarnąć dzisiaj. Mam wyjazd stąd do dwudziestej drugiej. E, także naprawdę tak, tak mnie to wzruszyło, że prawie się popłakałem w ogóle, że tak w ogóle pomoc jest tutaj taka bardzo fajna, nie? To się nazywa Kościół Ewangelicki. A to nie kościół, tylko Evangelisches Krankenhaus, czyli e, Ewangelicki Szpital w Oldenburgu. Nie? To miejscowość Oldenburg. E, to jest taka klinika właśnie. E, w ogóle to sprawa była taka, że jeszcze bardzo szybko, bardzo szybko tu jest reakcja. Spadłem z drabiny, złamałem kręgosłup, minęło może dziesięć minut, może niecałe dziesięć minut, już karetka była. Facet, ratownik, jeden trzymał mnie za głowę, drugi pyta, co się stało, jak to się stało. Nikt nie pytał o żadne jakieś, to jest to właśnie, tak, to jest ta klinika. Nikt nie pytał mnie tutaj o żadne jakieś ubezpieczenia, o jakieś karty, cuda na kiju. Najpierw dostałem pomoc, później ktoś przyszedł, wspomniał o ubezpieczeniu jakimkolwiek. Czy mam coś, jakąś kartę, czy nie mam. No i dałem oczywiście kartę. Oczywiście musieli poczekać, też nie miałem przy sobie. Musiałem ją po prostu e, wysłać z Polski, żeby było wszystko załatwione. Także mam porównanie, bo byłem e, w katolickim szpitalu imienia Jana Pawła, czy jak to się nazywa, nie wiem, w Jaśle. To tam w ogóle, to jest bez porównania, to tam hamuwa taki, znałem tam chamstwa w ogóle i pomsty, że to naprawdę nie wiem, po co ci lekarze tam w ogóle jest, istnieją, jak oni się nawet nie umieją zachować dobrze. E, Nawet nie chcę odpowiadać o tym, ale w każdym razie były takie sytuacje, że masakra, nie? Nawet umówiłem się na jakąś wizytę, bo tam trzeba po tygodniu chyba, czy po jakimś umówić się na wizytę, na kontrolne coś, czy jakieś coś takiego. E, umówił mi jeden lekarz, nie będę mówił który, on już jest taki troszeczkę starszy, specjalista ponoć. Przyszedłem na tą wizytę, przyjechałem w jakimś tam kartonie poskładanym na plecach, żeby w ogóle e, na tą kontrolę przyjść. A jego ta recepcjonistka śmieszna mówi, że wie pan co, ale nie mamy miejsca. Ja mówię, no to po co ja tu przyjechałem, to po co ja się umawiałem? A tydzień temu, czy, czy, czy dwa tygodnie temu na tą wizytę, jak ja tu przyjechałem z bólem kręgosłupa złamanym i nie mogę tutaj przyjść, nie? Także ja tutaj w ogóle jest całkowicie inna bajka, nie? Tutaj przychodzą cały czas, ciągle ktoś przychodzi, pyta się, co się dzieje, boli pana, jak możemy panu pomóc, e, potrzebuje pan jakiejś tabletki, potrzebujemy jakiejś pomocy. Jeśli pan nie ma e, mieszkania, my zorganizujemy tutaj pomoc e, z socjalu i pana gdzieś tutaj przetrzymamy do pełnego wyzdrowienia. Nie, ja bym naprawdę wolał tutaj zostać, nie, ale nie chcę obciążać tego szpitala. Mam polskie ubezpieczenie. E, N F Z, w sumie nie wiem, jak tam to w ogóle działa to N F Z, bo dzisiaj dzwoniłem do N F Z-u w Rzeszowach. Rzeszów też nic nie ma pojęcia w ogóle, jak to działa. Oni nawet w takiej sytuacji ponoć, że nie mieli, że ktoś tam miał wypadek za granicą, a pracował w Polsce, a czy pracował e, u Polaka, a Polak pracuje, z, po, a pracodawca polski jest, e, działalność założoną ma w Polsce. Nie? I oni do końca nie wiedzą, jak to działa. Co kto ma wiedzieć? Ja to mam wiedzieć. To są ludzie, którzy nieodpowiedzialni, którzy pracują w ogóle w N F Z-cie polskim i oni nie mają pojęcia w ogóle, jak rozmawiać z klientami. Ja nie wiem. Nie mam pojęcia, czy to są ludzie bez studiów, czy ja nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia. Nie wiedzą, nie znają. W każdym razie tak sprawa wygląda z tym. Jestem bardzo zadowolony e, w ogóle z, tutaj z tej kliniki i w ogóle z ludzi, z kultury, z pełnej kultury ludzi, którą tutaj doznałem w ogóle, nie? Ech, także taki szybki materiał chciałem właśnie nagrać. E, właśnie o klinice w Oldenburgu. Po prostu coś niesamowitego. Jestem niesamowicie wzruszony pomocą i chęcią pomocy tych ludzi wszystkich tutaj do, do pacjentów. Evangelisches Krankenhaus. Ewangelicki. Ewangelicy zawsze, ewangelikom zawsze lepiej się po, powodziło niż katolikom, dlatego że sobie pomagają wzajemnie. E, I nikt nie patrzy na nikogo z góry, nie? Tylko każdy się uniża. Przede wszystkim każdy się uniża i każdy chce pomóc drugiej osobie, nie? Dlatego w Niemczech tak wszystko funkcjonuje, jak funkcjonuje. No a w Polsce wiadomo, nie? Z N F Z ja bym nie chciał być leczony w Polsce, naprawdę. Nie wyobrażam sobie tego. Tam jest, nie wiem, chyba, że na Podkarpaciu jest taki, taki szajs, nie? Bo może gdzieś w górę Polski może jest coś tam lepiej, nie? Okej, dobra. Bo tutaj nie można za bardzo korzystać z tego. Eee, W każdym razie jestem bardzo wdzięczny szpitalowi w ogóle, nie? Że tak pięknie się mną zaopiekowali tutaj e, i w ogóle tak pięknie mi pomogli.